Mam nadzieję, że polskie społeczeństwo zbuntuje się, zbuntuje się masowo przeciwko właśnie ingerowaniu służb. Niekoniecznie polskich, ja jeszcze raz to powtórzę, bo, bo jesteśmy rozgrywani przez ruskie służby, których tu już dawno nie powinno być, i niemieckie służby, które tu nie powinny wchodzić, bo jesteśmy suwerennym i niby w jednej Unii państwem, a się okazuje, że strasznie tutaj u nas mieszają. Jeżeli Państwo popatrzą na historię działania społecznego pana Karola Nawrockiego, który chodził do więzienia, żeby więźniów resocjalizować, żeby nie wracali więcej do tego przestępstwa. Współpracował ze środowiskami kibiców, kibiców. Współpracował właśnie tutaj od lat, zajmował się osobą, która była w bardzo trudnej sytuacji. To naprawdę trzeba mieć dużą odwagę, żeby osobą, z osobą ciężko chorą, która no, ma no, chorobę, która trawi niestety dużą część polskiego społeczeństwa, się zajmować, próbować w tej chwili na takim czymś wykreować aferę. Bo w tej chwili każdy obywatel, każdy Polak będzie się zastanawiał, czy warto się pochylić nad osobą, nad sąsiadem, który ma problem, bo kiedyś mi uszyją buty tak jak właśnie uszyto, szyje się w tej chwili panu Karolowi Nawrockiemu.
No.